Dzień dobry. Czy mają Państwo chwilę, żeby porozmawiać o mobilizacji? Oczywiście chodzi o mobilizację w Rosji i ten temat wraca jak bumerang. A tym razem Ben Wallace, minister obrony narodowej, a to się u nich nazywa trochę inaczej, ale to jest mniej istotne, w Wielkiej Brytanii Ben Wallace powiadomił, poinformował opinię publiczną, że według niego 9 maja tego roku, czyli za 6 dni, Władimir Putin ogłosi w Rosji masową mobilizację, co oznacza dużo nowych żołnierzy. Oczywiście. Faktycznie, tak jak mówiłem, temat wraca jak bumerang. W samej Rosji przede wszystkim jest to coś, co spędza sen z powiek przede wszystkim młodym ludziom. Już ponad 2 miesiące. Tutaj na przykład mamy tekst z 24 marca na portalu Mediazona. On się zaczyna, tytuł od cytatu: ja proponuję synowi, żeby złamał nogę. Wojskowe komendy uzupełnień utaczniają, czyli doprecyzowują dane o Rosjanach w rezerwie. Czyli tutaj już pod koniec marca była informacja, że te, nazwijmy to, wojskowe urzędy, które miałyby taką mobilizację prowadzić, zaczynają się do niej przygotowywać. No minął cały marzec, końcówka marca, później minął cały kwiecień, mamy maj, oni sobie doprecyzowali te dane, a mobilizacji nie ma. Temat wraca, ludzie się boją, a mobilizacji nie ma. O co chodzi? I co możemy na tej podstawie stwierdzić? Na podstawie tego, co już do tej pory wiemy. Tutaj mamy taki rodzaj mapki. O tym już mówiłem na podcaście wczoraj i jeszcze w jednym filmie, ale to jest też istotne dalej dla nas tutaj. To jest mapa taka schematyczna Federacji Rosyjskiej. Każdy kwadracik to jeden tak zwany subiekt federacji, kraj, republika, okręg. I liczby, które tu widzimy, to są liczby pogrzebów, o których faktycznie już wiemy, że miały miejsce, pogrzebów żołnierzy, którzy zginęli podczas tak zwanej specjalnej operacji, czyli po prostu wojny w Ukrainie. I tu widzimy, że przoduje w liczbie poległych Dagestan i Buriacja, dalej mamy okręg wołgogradzki, okręgi tutaj kubański, rostowski, w okolice Stawropola, Orenburga, Zabajkale, Irkuck też dość wysoko, kraj ałtajski, okolice Czelabińska. Widzimy tutaj, że te najgęściej zaludnione okręgi moskiewski i leningradzki, czyli wokół Petersburga, to jest 30 osób. 30 osób z 1744. Bardzo niewielki procent. Jak sobie popatrzymy jeszcze na tą mapę, to jest mapa biedy. Po prostu mapa biedy w Federacji Rosyjskiej. Widzimy tutaj, że te zielone regiony są najbiedniejsze, te żółte są najbogatsze. I faktycznie to się nie pokrywa w pełni, ale faktycznie tutaj ten pas syberyjski, tam zielony, jest tutaj najciemniejszy. Te regiony biedne kaukaskie są ciemne, a te europejskie, Smoleński, okolice Kaługi, Tweru, Nowogrodu, Jarosławia są bardzo, nazwijmy to, lekko potraktowane przez wojnę. Tutaj jest jeden okręg z tych bogatszych, który briański, który jest bardziej doświadczony, także to nie w pełni się pokrywa, no niemniej jednak widzimy pewną korelację pomiędzy bogactwem danego regionu, poziomem życia, a liczbą poległych w tej wojnie. Można też oczywiście zaryzykować stwierdzenie, że z tych bogatych regionów nie tyle nie giną ludzie, co nie są publicznie chowani i nie mamy po prostu informacji o tych pogrzebach, przez co te liczby na tym wykresie są niższe. To jednak nie ma dla nas w tej chwili znaczenia, ponieważ w obu przypadkach, zarówno jeśli w tych bogatszych regionach się po prostu lepiej ukrywa informacje o poległych, jak i to, że z tych bogatych regionów się ludzi tam nie wysyła, to tak naprawdę świadczy o jednym. Reżim Władimira Putina w swoim najważniejszym elektoracie, w europejskiej, etnicznie rosyjskiej i w miarę, na ile to jest możliwe w Rosji, zamożnej części społeczeństwa, stara się budować przekonanie, że to nie jest prawdziwa wojna, że krążownik zatonął przez niedopałek, że straty są minimalne, że nikt nie planuje żadnej okupacji, że po prostu nic złego się nie dzieje. A skoro już ten obraz popękał i ciężko już ukrywać, że ta wojna faktycznie ma miejsce, bo o ile na początku faktycznie tam to było takie pełne wyparcie, tam pierwsze komunikaty brzmiały, strona rosyjska nie ma żadnych ofiar, wszystko idzie zgodnie z planem, to w ogóle zamiecione zostało pod dywan, jakby nic się nie wydarzyło. Teraz to brzmi bardziej jak Prowadzimy ciężką walkę, w której wygrywamy, wszystko idzie zgodnie z planem, jak ten plan zostanie wypełniony, to wszystko skończymy, a straty są wciąż bardzo niewielkie, nie przejmujcie się, nic się złego nie dzieje. Elementem budowania takiego poczucia w ludziach jest oczywiście także bardzo aktywna, nazwijmy to wojenna cenzura, zamykanie kolejnych wydań prasowych, które mogłyby burzyć ten obraz, zamykanie telewizji, kanałów internetowych, pojedynczych dziennikarzy, zamykanie protestujących. W tej chwili dochodzimy w Rosji do takich absurdów, że zamykani są ludzie, którzy tylko udają, że trzymają transparenty, albo ludzie, którzy trzymają kartki, na których jest napisane: popieram szefa FSB pana Bortnikowa. I do aresztu. Stoi z transparentem do aresztu, każdego do aresztu. Byleby tylko faktycznie do ludzi nie dotarła informacja, że dzieje się coś paskudnego. Nawet sama parada 9 maja ma się odbyć zgodnie z planem, przy mniejszej liczbie sprzętu wojskowego na samym bruku Placu Czerwonego, no ale jednak ma się odbyć. To wszystko jest budową, tak jak mówię, obrazu sytuacji, w którym nic złego się nie dzieje, wszystko pozostaje pod kontrolą. Tam na tych terenach bardziej dotkniętych tą wojną oczywiście także próbują ukrywać tego typu, nazwijmy to, tragiczny obraz sytuacji. Na przykład wczoraj w podcaście opowiadałem o reportażu z Buriacji, w którym mogliśmy przeczytać na przykład, że w dniu, w którym według prasy miał się odbyć jeden pogrzeb żołnierza, odbywały się 4. Mogliśmy przeczytać, że policja ochrania tego typu uroczystości pogrzebowe, żeby dziennikarze ich nie filmowali, a także możemy przeczytać, że to się odbywa na łukodromie, na takim dużym, krytym stadionie do strzelania z łuku. Buriaci lubią strzelać z łuku i tam, pomimo że cały czas trwają pogrzeby, to cały czas za ścianą trwają też zajęcia sportowe dla dzieci, ponieważ wszyscy udają, że nic złego się nie dzieje. I w tym kontekście oczywiście mobilizacja byłaby poważnym ciosem w ten budowany obraz rzeczywistości. Ogłoszenie mobilizacji byłoby przyznaniem się do tego, że nie wszystko idzie zgodnie z planem, że nie ma kontroli nad sytuacją, że to nie jest żadna specjalna operacja, którą jacyś tam wyznaczeni, profesjonalni wojskowi przeprowadzają w sposób szybki i skuteczny, w sposób, którym zwykli obywatele po prostu nie muszą się przejmować. Ogłoszenie mobilizacji oznaczałoby, że to jest prawdziwa wojna, a władza kłamała.
I z jakiegoś powodu Władimir Putin i jego ludzie boją się takiej możliwości. Możliwości pokazania ludziom, że ich okłamywali. Jeśli mamy się zastanowić, dlaczego się tego boją, to możemy sobie zacząć rozmowę na temat tego strachu od takiego zdjęcia. To jest, proszę Państwa, Moskwa. To jest tak zwany awtozak, samochód do transportu więźniów i transportu żołnierzy, czy tam policjantów tak zwanego OMON-u. I on został trafiony przez jakiegoś przechodnia, Rosjanina protestującego koktajlem Mołotowa. To są pojedyncze przypadki. Ja się natknąłem póki co na dwa przypadki użycia koktajli Mołotowa przez antywojennych protestujących w Rosji po 24 lutego. Ale co stoi na przeszkodzie, żeby ich było więcej? Tego typu zachowania to jest oczywiście jednak tylko wierzchołek góry lodowej. Musimy pamiętać o pewnych faktach z historii obecnego rosyjskiego reżimu. Zacznijmy od tego, że w zasadzie możemy być raczej pewni, że żadnych wyborów Władimir Putin nie wygrał bez oszustw. Możemy być pewni, że w Rosji istniało dość wystarczająco dużo ludzi nastawionych przeciwko temu reżimowi, żeby w sytuacjach krytycznych dochodziło do masowych protestów na ulicach miast. Nie tak dawno to widzieliśmy, na początku zeszłego roku po aresztowaniu Aleksieja Nawalnego. No to były w skali kraju przynajmniej setki tysięcy ludzi, którzy już w tym dojrzałym putinizmie, gdzie oberwanie pałką i paralizatorem było więcej niż pewne w takiej sytuacji, oni mimo wszystko wychodzili. Był plac Błotny ponad 10 lat temu już, kiedy także te protesty były masowe i były po drodze bardzo liczne protesty takie lokalne, związane nie z globalnymi politycznymi sprawami, tylko z lokalnymi, na przykład kwestiami ekologicznymi, bo tu wycinają las, tu chcą przekopać jakąś górę, zmienić ją w wielki kamieniołom. Były protesty w Chabarowsku. Przez tygodnie ciągnęły się protesty w Chabarowsku po tym, jak aresztowano popularnego gubernatora. On się nazywał Siergiej Furgal, trochę już zapomniana historia, choć przecież zupełnie niedawna. I w tym kontekście faktycznie oni rozumieją, że nie jest łatwo. Nie są reżimem aż tak popularnym, jak budują przed światem swój własny wizerunek. Dodajmy do tego, że ten ich elektorat najbardziej, nazwijmy to, znajdujący się w rdzeniu politycznym, Także nie jest pewny. To jest elektorat zbudowany na marazmie, to jest elektorat, który przede wszystkim pozwala Putinowi działać po swojemu, tak długo jak nie musi zejść z kanapy i może zajmować się swoimi sprawami. Przypomnijmy, że w zasadzie w przypadku każdego dużego wiecu patriotycznego tam się pojawiały w Rosji ogłoszenia, płatne ogłoszenia, to znaczy przyjdź na wiec, pomachaj flagą, zapłacimy ci 500 rubli. To oczywiście musimy pamiętać, że istnieje jakaś grupa Rosjan, którzy są nastawieni bardzo patriotycznie w sposób ekstremistyczny i są gotowi dokonywać rzeczy strasznych w imieniu Wielkiej Rosji. To są jednak prawdopodobnie mniejszości, jeśli chodzi o ogół rosyjskiego społeczeństwa. Natomiast duża część tego elektoratu, nazwijmy to rdzeniowego, mógłby mieć także problem z tym, żeby się ruszyć po prostu z własnego domu i poświęcić życie dla tego reżimu, któremu on po prostu pozwalał działać, no bo kto inny jak nie Putin. Ale to jednak jest cały czas tylko jakaś tam skromna wycinek rzeczywistości i skromny wycinek obaw rosyjskiego prezydenta. Oczywiście te obawy mogą być wyolbrzymione, natomiast pamiętajmy, że mówimy o dyktatorze, który jest dyktatorem już ponad 20 lat. Tacy ludzie zazwyczaj są paranoikami, a tu tymczasem dzieją się rzeczy w Rosji dziwne. W Ukrainie powstał Legion Swoboda Rosji, czyli Legion Wolność Rosji, który walczy po stronie Ukrainy. Aleksiej Arestowicz mówił dosłownie, dosłownie to z wczoraj news, powiedział, że na terenie Federacji Rosyjskiej zaczęły działać komórki tego legionu i faktycznie obserwujemy, że coś się dzieje. Wczoraj, dosłownie wczoraj, zaczął się pożar w fabryce prochu w mieście Perm. Ważny obiekt wojskowy produkuje amunicję m.in. dla tych rakietowych systemów wieloprowadnicowych i nie tylko dla nich. Wczoraj także miał miejsce pożar w podmoskiewskim magazynie wydawnictwa sprzedającego podręczniki. To są efekty jednego dnia. Wcześniej, na przykład w poprzednim odcinku informowałem Państwa o pożarze w elektrociepłowni na wyspie Sachalin, o nasypie, nasyp kolejowy był wcześniej. Wczoraj o zawalonym moście w okolicach Kurska, wcześniej o osuniętym nasypie kolejowym. Także faktycznie te wszystkie wydarzenia mogą być interpretowane jako działalność różnego typu grup dywersyjnych, politycznych przeciwników obecnego reżimu i nawet jeśli to nie jest prawda, nawet jeśli pożary są przypadkowe, wypadki kolejowe są przypadkowe, To Władimir Putin nie może mieć pewności, czy ci ludzie, którzy wychodzili protestować, którzy teraz im się zdarza, jeszcze rzadko, ale rzucają koktajle Mołotowa w policjantów, ci, którzy dokonują dywersji na instalacje kolejowe, podpalają ważne obiekty, czy to są ludzie, którzy w momencie mobilizacji będą w stanie zdobyć większe poparcie społeczne? Czy to są ludzie, którzy dostaną broń do ręki od państwa i skierują tę broń przeciwko rosyjskiej władzy? To są pytania, które w tej chwili, myśląc o mobilizacji, rosyjska władza sobie zadaje. I nawet jeśli są to obawy przesadzone, to są to obawy, które wpływają na ich proces decyzyjny. Warto o tym pomyśleć. To wydaje się, że są dwie najważniejsze przyczyny, dla których do tej pory mobilizacja jawna nie została ogłoszona. Po pierwsze, Władimir Putin nie chce burzyć tego poczucia w ludziach, poczucia, że wszystko idzie zgodnie z planem, że on sam jako prezydent kontroluje sytuację, że nie ma się czego bać, można dalej spokojnie siedzieć i pracować. Drugą przyczyną jest to, że rozdanie broni ludziom może mieć nieprzewidziane konsekwencje polityczne. Pamiętajmy także, ludzie na Kremlu żyją przeszłością, a w przeszłości już się zdarzyło, że rewolucja, przypominam, lutowa, październikowa, że ci zmobilizowani na wojnę żołnierze odegrali ważną rolę w obaleniu dotychczasowej władzy. Nawet jednak, jeśli taka mobilizacja będzie miała miejsce, to trzeba pamiętać, że będą to gigantyczne koszty dla gospodarki. To są po prostu ludzie oderwani od swoich miejsc pracy. To są ludzie, których trzeba umundurować, wyposażyć, uzbroić, dać im czołgi, zatankować te czołgi, przetransportować. O tym już nieraz mówiłem, ale przypominam, zebranie tych sił, które w tej chwili walczą w Ukrainie i które weszły tam 24 lutego, zajęło Rosji wiele miesięcy i w tej chwili nic nie wskazuje na to, że mogłoby się to wydarzyć tym razem szybciej. Jeszcze przy tych zawalonych mostach i osuniętych nasypach kolejowych może będzie trochę trudniej, a wtedy ci ludzie już byli. A teraz trzeba ich zmobilizować, zgrać w jednostkach, uformować w jednostki, zapewnić im dowództwo oficerów, którzy ponieśli duże straty w Ukrainie, trzeba ich wyszkolić. I ja wtedy kiedyś mówiłem, że o wiele łatwiej jest wyszkolić żołnierza piechoty niż na przykład czołgisty, ale tutaj trzeba też podkreślić, że to, że łatwiej, nie znaczy, że łatwo.
Bo faktycznie jeśli taki żołnierz piechoty ma być w stanie prowadzić efektywnie walkę z przeciwnikiem, to także potrzebuje nie tygodni, raczej miesięcy szkolenia, a jeśli byśmy mówili o żołnierzach, którzy mieliby walczyć w miastach, faktycznie szturmować domy, piwnice, to jest jeszcze trudniejsze, to wymaga jeszcze więcej szkolenia, a już jeśli mówimy o pilotach samolotów, śmigłowców, operatorach dronów, kierowcach czołgów i tak dalej, to są kolejne, kolejne dodatkowe dni, tygodnie, miesiące szkolenia, więc w efekcie dostajemy swojego rodzaju wyścig w tej chwili. Wyścig, który jeszcze do końca się nie zaczął po stronie rosyjskiej. Rosyjska strona jeszcze nie biegnie, ale gdyby powołano faktycznie rezerwistów, gdyby ogłoszono pełną mobilizację, to wtedy ścigałaby się Rosja i Ukraina w taki sposób, że Rosja ściąga ze składów stary sprzęt, naprawia go, przywraca do jakiejś wartości bojowej, szkoli ludzi często od zera, rezerwiści także dość szybko zapominają to, czego się nauczyli i poziom szkolenia rezerwistów w Rosji nigdy nie był wysoki, więc to także nie będą ludzi, nie będą to wyspecjalizowane kadry. A tymczasem z drugiej strony Ukraina w ramach swojej części wyścigu formuje nowe jednostki z ochotników i przezbraja stare jednostki, doświadczone jednostki na zachodnią broń, na zachodnią artylerię, czołgi, być może nawet samoloty. Pojawiały się informacje, że już 11 ukraińskich pilotów uczy się latać na F-16. Więc jeśli Rosjanom taka mobilizacja zajmie 2, 3, 4, może 5 miesięcy, do tego czasu możliwe, że Ukraińcy będą już strzelali do nich pociskami artyleryjskimi w standardzie NATO. Wydaje się, że może to nastąpi nawet jeszcze szybciej. Jest jeszcze pewna hipoteza mówiąca o tym, że Kreml zachowa się bardzo podobnie jak w czasie pandemii koronawirusa. To znaczy, proszę Państwa, wtedy to wyglądało w ten sposób, że władza centralna bała się tracić rating i popularność, ogłaszając jakieś drakońskie środki antykowidowe i zrzucono decyzję o maskach, o kodach QR i tak dalej na władze regionalne. I tutaj także już się pojawiły wypowiedzi na ten temat. Pierwszego usłyszałem Maksima Katza, który mówił, że może to odbyć się właśnie w taki sposób, że Kreml zrzuci na gubernatorów i ogólnie na władze regionalne jakieś normy, każdy region ma przysłać tyle i tyle żołnierzy i to nie jest mobilizacja, tylko przymuszanie ludzi, będą chodzić od urzędnika do urzędnika, od policjanta do policjanta i mówić: albo jedziesz na Ukrainę, albo cię zwalniamy.
I no, typowo taki, powiedzmy, radziecko-rosyjski sposób. I później także ukraiński wywiad informował, że to właśnie w ten sposób wygląda. Więc faktycznie może to wyglądać dokładnie w taki sposób, że ludzie będą przymuszani, będą stosowane groźby, szantaże. Jeśli chcesz mieć dalej ulgowy kredyt hipoteczny, to musisz jechać walczyć. Jeśli nie chcesz stracić pracy, musisz jechać walczyć. Jeśli nie chcesz stracić zasiłku na dziecko, musisz jechać walczyć. Wyobraźmy sobie, jacy ludzie, jak zmotywowani, jak przygotowani na taką wojnę zostaną tam w ten sposób wysłani. To nie jest najlepszy sposób budowania umotywowanych sił zbrojnych gotowych do faktycznej, realnej walki. Wydaje się więc ostatecznie, że Rosja ma problem, którego ostatecznie mobilizacja nie rozwiąże. To zdanie popiera także pan Girkin, znany jako Strielkow, były pułkownik FSB, były lider separatystów donbaskich. Opowiadałem m.in. o nim w jednym z niedawnych odcinków. Człowiek, bez którego wojny w Donbasie w 2014 mogłoby nie być, w tym sensie, że on był prawdopodobnie tym narzędziem, które rozpaliło pożar tej wojny. On teraz często krytykuje Federację Rosyjską i jej politykę. Bardzo możliwe, że krytykuje ją przy pełnym wsparciu ludzi z FSB, bo na pewno ma z nimi dalej kontakt. Czekistą się być nie przestaje i on mówi, że mobilizacja w kraju musiałaby oznaczać nie tylko mobilizację rezerwistów, ale mobilizację całego kraju, przeniesienie gospodarki, ogólnie życia kraju w stan wojny, żeby produkcja była przestawiona na potrzeby wojska, żeby transport cywilny został przestawiony na potrzeby wojska, żeby ogólnie ten kraj mógł wygrać. Według niego potrzebny byłby ogólnonarodowy wysiłek wojenny, a tymczasem, przypominam, Władimir Putin boi się zarówno przyznać do tego, że kompletnie nie kontroluje sytuacji, jak i boi się prawdopodobnie tego, w jaki sposób ludzie w Rosji na taką wiadomość zareagują, bo mogą zareagować agresywnie. Dziękuję pięknie za uwagę, miłego grillowania 3 maja i widzimy się niedługo.